Jestem w tej chwili na Alei Kołłątaja w Będzinie. Dojeżdżam do skrzyżowania z ulicą Modrzejowską, gdzie zawrócę. I tutaj zwróćmy uwagę, zawracać mogę zarówno teraz, gdy ta sygnalizacja jest wyłączona, ale i gdy ta sygnalizacja będzie włączona, również będę mógł zawrócić. Rzecz bardzo ważna, jadę szeroko do prawego pasa. Tutaj mam ustąp, a więc muszę potraktować to tak jak drugie skrzyżowanie. Mijamy się z tymi pojazdami z Modrzejowskiej. Ten jedzie w prawo. Ja sobie wyjadę w pas lewy. Patrzymy na przejście dla pieszych. Nie ma pieszych. Tutaj, gdy będzie włączona sygnalizacja, również będzie możliwość zawracania. Natomiast od strony Dąbrowy, od Będzina takiej możliwości nie będzie, z tego co się orientuję. A tutaj mam potwierdzenie, że zawracania od strony Będzina nie będzie. Po pierwsze zakaz, po drugie pasy wskazujące, że z lewego pasu możemy jechać tylko i wyłącznie prosto.